Cześć, z tej strony Miastowa na końcu wsi, czyli Ela z bloga Mój Miły Czas. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sadzę, sieję grządkę cebulowo-marchewkową i testuję dwa ciekawe pomysły. Koniecznie zobacz, o co w nich chodzi. Przygotowania do siania, sadzenia grządki współrzędnej cebulowo-marchwiowej. Więc będzie tak, cebula z dymki, odmiana Efekt. Na próbę marchew jadalna późna z taśmy. I mam też tutaj taki nowy sposób sianie na kisiel. O tym dowiedziałam się od jednej z twórczyń YouTube'owych. Będziecie mieli w opisie ją oznaczoną. Zapraszam oczywiście do tego kanału, żeby dowiedzieć się, o co chodzi w siewie na kisiel. Ja zrobię siew na kisiel marchwi jadalnej Imperatora razem z rzodkiewką saksą. Wszystko oczywiście jest pomierzone, na odpowiednią głębokość będzie sadzone. No i tutaj mam etykietki z markerem, więc wszystko będzie pięknie oznaczone. A teraz zobaczcie jeszcze grządeczkę. Znajdujemy się za tunelem foliowym, czyli w tym dużym warzywniaku, na jego rogu. Tutaj rok temu rosły ziemniaki, które były na grządce bez przekopywania, na kartonie, na głębokim oborniku kozim. Więc rok temu tutaj był głęboki kozi obornik i w tym rosły właśnie na tym areale ziemniaki. Zostały one wykopane na jesieni, a grządka została o tyle, o ile przykryta liśćmi spod orzecha włoskiego. Ja kilka dni temu ją odchwaściłam z licznych pędów perzu oraz krwawnika, gdzieniegdzie występował też szczaw. Takie długie, palowe korzenie. W moim odczuciu grządka jest wyczyszczona. Ziemia tutaj jest pulchniutka, faktycznie na odpowiednią głębokość, taką jak dla marchwi, fajnie jest taka miękka i spulchniona. I teraz jeśli chodzi o to, co ja tutaj zrobiłam, wyznaczyłam już rowki. Będę, tak jak powiedziałam, sadzić na przemian. Począwszy od cebuli, marchew, cebula, marchew, cebula, marchew, ble, ble, ble.
I jest to odległość między rządkami 20 cm. A tutaj jeszcze jest taka mała górka. To jest świeżo skopana grządka, taka po prostu łąka. No bo chciałam sobie tutaj ładnie wyrównać granice, więc to jest świeżo skopane. Ja tego na razie nie rozdrabniałam. Ja w tym miejscu po prostu wysieję później prawdopodobnie jakąś aksamitkę, żeby tutaj fajnie to odgrodzić i żeby ta aksamitka oczywiście oddziaływała pozytywnie na moje uprawy. Także tak to wygląda. Przypomnę, 30 dzień marca 2023 roku. Pogoda wietrzna, ale cieplutko i aż chce się po prostu siać. Ok, cebula jest już wsadzona, jeszcze nie zasypana. I zrobiłam też już pierwsze rządki tej taśmowej marchewki. 6 metrów starczyło mi na raz, dwa, trzy i odrobineczkę rządków. Muszę szybko zasypać te tasiemki, bo strasznie wieje i nie chcę, żeby mi ich porwał wiatr, ale po prostu zostawiam na pamiątkę ten widok, żebyśmy po prostu pamiętali, jak to wygląda. Zaczynamy od cebuli, potem marchew, cebula, marchew i za chwilę tam będę zalewać resztę tych rządków tym kiślowym roztworem marchwiowych i rzodkiewkowych nasion. No ale to już zasypię teraz, żeby nie zwiało. Może takie delikatne przybliżenie, może się uda. Co ile jest nasionko wsadzone? Co dwa palce. Co dwa palce po prostu jest nasioneczko. Także jeżeli to jest prawidłowa odległość, to nasionka powinny być marchewki siane co dwa palce. O, co dwa paluszki, przynajmniej moje. Ok, z tym kisielem to postaram się Wam to po prostu zobrazować. Zobaczcie, jakie jest rozrzedzenie tych, rozmieszczenie tych nasion w tym roztworze. Dużo łatwiej będzie mi uzyskać po prostu rzadszy wysiew, niż gdybym to siała ręcznie za pomocą, wiecie, jakbym szczyptą to tak rozsiewała. Dużo, dużo po prostu wygodniej. Ten żel będzie po prostu bardziej równomiernie. O, widzicie, jak on nawet teraz, jak tak łyżką się bawię, jak on porcjuje te Te nasiona, no mam nadzieję, że jest to jakoś tam zrozumiałe. Na pewno dobrze to jest wyjaśnione na filmiku pomysłodawczyni tego pomysłu. Także serdecznie Was tam odsyłam, bo warto się zapoznać z tą treścią. I tam też autorka opowiada, że taki ten żel skrobiowy z tego właśnie krochmalu, no również działa jako taka odżywka i pomaga zachować wilgotność. Także, tak jak powiedziałam, czysto teoretycznie sposób genialny, a w praktyce zobaczymy w tym roku, jak mi się to uda. Co jest tylko najważniejsze, żeby dobrze wymieszać, żeby to było właśnie równomierne i żeby tutaj ze ścianek wszystkie nasionka trafiły do tego żelu. Dajcie znać, czy tak kiedykolwiek robiliście. Tutaj akurat mi się troszeczkę chlusnęło, ale można zobaczyć, jak po prostu te nasionka trafiły. No najbardziej widać to po tych nasionkach rzodkiewki, jak one są po prostu od siebie oddalone, ale wprawne oko na pewno dostrzeże również nasiona marchewki. No i tak właśnie widzicie, takim cienkim stróżkiem zasiałam nasiona w tych właśnie drobnych rządkach, szczelinkach. Zaraz będę tutaj zasypywać właśnie to, co posiałam i to, co posadziłam. Także fajny patent i zobaczymy, co z Was wyrośnie. No i zrobione. Wszystko jest już przykryte. Oczywiście są tabliczki, etykietki, żebym wiedziała, co gdzie jest albo gdzie się zaczyna i gdzie kończy. Teraz przede mną jeszcze tylko konewkowanie, czyli muszę to wszystko fajnie podlać, żeby ta gleba oblepiła wszystkie nasionka i żeby dostały właśnie wilgoci, żeby to wszystko pięknie ruszyło. Jak tylko pojawią się pierwsze takie mocniejsze siewki, no może nie pierwsze, inaczej, jak już wszystko fajnie wzejdzie, że będzie właśnie mocne, to to właśnie wyściółkuję za pomocą słomy, żeby tutaj, prawda, uniemożliwić wzrost chwastów i ograniczać parowanie wody z gleby i erozję gleby. Także trzymajcie kciuki, żeby tegoroczna uprawa cebuli i marchwi się udała. Koniecznie klikajcie suba, żeby być na bieżąco z wszystkimi treściami, które publikuję. Będzie mi bardzo miło, jak polubicie ten film, podacie dalej. No i zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy. Dajcie znać, jak tam Wasze pomysły na temat tej metody właśnie siania i uprawy cebuli i marchwi. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, hej!